Czy to jest pretendent do gry roku? Bo wszystko wskazuje na to, że mamy tu coś, co spokojnie mogłoby stanąć w szranki z największymi. Gra, o której mowa, to absolutny majstersztyk wizualny. Każda lokacja wygląda jak żywy obraz, a muzyka, no, można by przy niej pisać romantyczne listy albo planować epickie pojedynki. W środku tej melancholijnej baśni dzieją się rzeczy nie z tego świata. Clair Obscur serwuje system walki, który robi takie wrażenie, że nie chce się odchodzić od ekranu. Klasyczna turówka pomieszana z refleksowym unikaniem i ręcznym celowaniem w słabe punkty przeciwnika. To działa i to jak. Ale to nie tylko walka i grafika. Ta gra opowiada też o tym, co dzieje się między artystą i jego dziełem. O tym, jak łatwo jest schować się za fasadą i próbować zadowolić wszystkich, zamiast robić coś szczerego na własnych zasadach. Właśnie ta szczerość, emocje i atmosfera sprawiają, że mimo niewielkich niedociągnięć technicznych, ta gra wciąga bardziej niż niejeden hit z wielomilionowym budżetem. Trzeba zaznaczyć, że nad grą pracował niewielki 30-osobowy zespół ze studia Sandfall Interactive. Gra została stworzona przy użyciu silnika Unreal Engine 5, co pozwoliło zespołowi osiągnąć wysoką jakość wizualną i techniczną mimo ograniczonych zasobów. Dzięki zaangażowaniu i pasji tego niewielkiego zespołu Clair Obscur jest jednym z najbardziej wyróżniających się gier w 2025 roku. Dacie szansę grom, które nie mają miliona na promocję, ale robią coś po swojemu? Dajcie znać w komentarzach.